Dzień dobry, tu Śląska Opinia, ja nazywam się Magda Kwaśniok, a oto podsumowanie najważniejszych politycznych wydarzeń ubiegłego tygodnia. Zaostrzyły się protesty rolników. Rolnicy, zgodnie z planem, o którym informowaliśmy w ubiegłym tygodniu, wrócili do stolicy 6 marca, gdzie w wyniku protestów doszło do starć z policją. Jak informuje Komenda Stołeczna Policji, w czwartek zarzuty postawiono 14 osobom zatrzymanym podczas protestu. Dzień wcześniej, w środę 6 marca, do szpitali trafiło 13 policjantów. Prezydent zapowiedział zwołanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Spotkanie ma się odbyć w poniedziałek, 11 marca, tuż przed wizytą Andrzeja Dudy i Donalda Tuska w Stanach Zjednoczonych, której początek zaplanowany jest na dzień następny. Zakończyły się prace w Komisji Rolnictwa nad projektem uchwały dotyczącym nałożenia sankcji na import rosyjskiej i białoruskiej żywności. Intencją autorów projektu jest wezwanie Komisji Europejskiej do podjęcia odpowiednich działań na szczeblu unijnym. Dokument został skierowany do trzeciego czytania. Sejm w środę 6 marca przyjął uchwałę dotyczącą Trybunału Konstytucyjnego. Uchwała wyraża opinię posłów na temat konieczności przeprowadzenia zmian w Trybunale w celu wyjścia z kryzysu konstytucyjnego. Do Sejmu wpłynęły także dwa projekty ustaw dotyczące naprawy sytuacji w Trybunale. W czwartek w Sejmie procedowano również projekt nowelizacji ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa. Prawo i Sprawiedliwość złożyło wniosek o odrzucenie projektu w pierwszym czytaniu. Za wnioskiem zagłosowali posłowie Zjednoczonej Prawicy i Konfederacji. Przeciw zaś członkowie koalicji rządzącej. Projekt trafił do prac w komisji. W środę ślubowanie złożyła Monika Pawłowska, była członkini klubu Lewicy i PiS, zastąpiła Mariusza Kamińskiego w roli posła. Politycy Zjednoczonej Prawicy utrzymują, że do przejęcia przez Pawłowską mandatu doszło niezgodnie z prawem, w związku z czym zapowiadają, że nie przyjmą polityczki do swojego klubu. Minister spraw wewnętrznych i administracji Marcin Kierwiński w czwartek, 7 marca zapowiedział, że w najbliższych dniach przedstawi dokładny harmonogram prac mających na celu wzmocnienie bariery na granicy polsko-białoruskiej. Uszczelnienie granicy Donald Tusk zapowiadał już w lutym. Wbrew wcześniejszym spekulacjom, marszałek Sejmu Szymon Hołownia zapowiedział, że posłowie zajmą się projektami ustaw dotyczącymi prawa do legalnej aborcji dopiero 11 kwietnia, już po wyborach samorządowych. Z decyzji nie są zadowoleni politycy Lewicy. Marszałek mówi, że zanim projekty będą procedowane, istnieje potrzeba osiągnięcia politycznego porozumienia. Hołownia chce się upewnić, że wszystkie projekty przejdą do drugiego czytania. Nie wyklucza możliwości osiągnięcia wspomnianego porozumienia wcześniej niż 11 kwietnia.
Donald Tusk podczas konferencji prasowej we wtorek 5 marca zaznaczył, że jego zdaniem powinniśmy wrócić do 5% stawki VAT na żywność. Przypomnijmy, że obecnie wciąż obowiązuje zerowa stawka. Premier zaznaczył, że wciąż prowadzi rozmowę z ministrem finansów Andrzejem Domańskim, z którym poszukują optymalnego rozwiązania. Premier poinformował także o przedłużeniu tzw. wakacji kredytowych. Po więcej informacji na temat bieżących wydarzeń politycznych zapraszamy na stronę www.śląskaopinia.pl i do poniedziałkowych audycji live, gdzie co tydzień o 19:30 wraz z Sebastianem Pypłaczem omawiamy najważniejsze polityczne kwestie tygodnia. Do usłyszenia.